Witam serdecznie Państwa. Mam przyjemność zaprosić Państwa na szkolenie, tak, które chcemy zaproponować w wyjątkowym czasie, bo koniec września, wiemy o tym, że prawo oświatowe nakłada na nas obowiązek opracowania i zatwierdzenia programu wychowawczo-profilaktycznego szkoły lub placówki. Chcemy stąd zaproponować po pierwsze, być może dla tych, którzy jeszcze tego nie zrobili albo są w trakcie, pomoc w takim budowaniu, daniu informacji, jak to zrobić, na to zwrócić uwagę, lub jeżeli już Państwo to zakończyli, taką pierwszą refleksję, zanim przyjdzie ewaluacja, to może sprawdźmy, co tam jest w środku, co można jeszcze udoskonalić, co można poprawić. Będzie to takie szkolenie, które będzie i wykładowe, i dawało trochę prawa, i dawało etapy, będziemy mówili o etapach też budowania, ale też pokonsultujemy. I też zaproponujemy w tym wyjątkowym momencie, w czasie pandemii, też jakby treści, które warto byłoby uwzględnić jako odpowiedź na trudności dzieci i młodzieży w okresie pandemii. Dziękuję bardzo, gorąco zapraszam.